Dzień dobry. Teraz Państwu pokażemy, jak umyję okna naszą metodą za pomocą naszych czyścików. Do tego będzie służyć nam rękawica biała nasza, którą namoczę tylko i wyłącznie w samej wodzie. Do tego wezmę nasz sunbeam. Naniosę dodatkowo na nasze okno sztuczne zabrudzenia, tylko i wyłącznie po to, żeby pokazać Państwu, z czym nasze czyściki potrafią sobie po prostu poradzić. Wiadomo, że takie zabrudzenia nie zdarzają się w warunkach domowych, ale my chcemy pokazać, z czym czyścik właśnie potrafi sobie poradzić. I tu mamy krem Nivea. Chodzi o to, że jest tłusty. Tutaj mamy pastę do butów. Tutaj mamy szminkę, czy też lakier do włosów. I wiadomo, w warunkach domowych to na pewno Państwo by się sobie z tym poradzili. Co by się do tego wzięli? Pewnie standardowo jakiś Ludwik, płyn do naczyń, czy coś w psikaczu. Spsikalibyśmy, to chwilę czasu by to zajęło, prawda? Potem jakiś ręcznik papierowy byśmy to wytarli i tak naprawdę byłoby czyste. Często właśnie pojawiają się też smugi. Smugi pojawiają się właśnie od tego, że środek chemiczny, który nierównomiernie po prostu rozetrzemy, przychodzi słońce i jest tak zwane witaj królowo, tak? Wchodzą zamazy, wszystko po prostu widać pod wpływem światła. Jeżeli chodzi o naszą metodę, nasze czyściki, tutaj nie ma opcji, żeby będą jakiekolwiek zamazy, czy to w warunkach jak będzie świeciło słońce, czy jak nie świeciło, zawsze efekt musi być ten sam. I teraz, tak jak mówiłem, rękawica namoczona tylko i wyłącznie samą wodą. I cokolwiek by na tym oknie nie było, wszystko rozbijane nam jest w emulsję, wszystko wchodzi nam w głąb naszej rękawicy. Cokolwiek byśmy tutaj na tym oknie nie mieli, wszystko zostaje na tej rękawicy. Nasz czyścik niebieski działa nam jak brat syjamski. Cokolwiek by tutaj nie było, wszystko nam po prostu zbiera te pozostałości wody. Nieważne, czy to przecieramy w ten sposób, czy w ten. Widzicie Państwo, wszystko sobie odparowywało i jest idealnie czyste. Nie ma żadnego smugi, żadnego zamazu.
W ten sposób sobie czyścimy okna naszymi czyścikami. Ale pokażę Państwu jeszcze szybszy sposób, jeżeli chodzi o mycie okien naszymi zestawem do okien. Tutaj mamy poduszkę podłogową. Też moczymy ją tylko i wyłącznie w wodzie. Wykręcamy oczywiście. Zakładamy na podstawę. Jak Państwo widzicie, z każdej strony jest większa, po to, żeby umyć wszystkie te krawędzie. Cokolwiek byśmy nie mieli. Przy okazji myjemy część ramy. No i oczywiście myjemy sobie okno. Cokolwiek byśmy tutaj nie mieli, mop nam wszystko musi po prostu przyjąć. Tutaj jest nasz ekspres. Guma cięta laserowo. 50% silikonu, 50% kauczuku. Nie gnie się, nie łamie, nie pęka. Czy to jest plus 30 stopni, czy minus 30 stopni. Przykładamy sobie gumę, ściągamy. Też co niektórzy powiedzą, że mają w domu karcher, że im to jest niepotrzebne. Oczywiście jak najbardziej, tylko nie wiem, czy Państwo zauważyliście, że karcher zostawia te pasy. Tam też zresztą jest jakiś środek chemiczny, którego możemy użyć. Tu jest sama woda, nic poza tym. Przecieramy sobie tylko gumę właśnie, żeby nie brudziła nam dalszej powierzchni. I tak naprawdę to jest całe mycie okien. Szybko, łatwo, sami Państwo ocencie. Przecieramy oczywiście tylko te krawędzie. Zbieramy pozostałości wody, tak samo tutaj. I to jest całe mycie okien. Okno jest czyste. Tutaj mamy jeszcze rękawicę różową. Działa ona nam jako antystatyka. Przecieramy po prostu sobie nasze okno, bo czyszcząc naszymi czyścikami czyścimy przede wszystkim 60% szybciej i te powierzchnie brudzą się nam się zdecydowanie rzadziej. Czyli myjąc okno, zwłaszcza od zewnętrznej strony, co też Państwu pokażę, te powierzchnie po prostu brudzą się zdecydowanie rzadziej, bo przecierając czyścikiem różowym nakładamy powierzchnię antystatyczną, przez co te powierzchnie właśnie nie brudzą się tak często. Często pada deszcz po umyciu właśnie okien. Tutaj już tego problemu nie będzie, bo padający deszcz będzie spływał nam jak po tafli lodu, co oczywiście zobaczą Państwo w kolejnych naszych doświadczeniach. Jeżeli chodzi o mycie okna, tutaj umyję połóweczkę, żeby było widać ten efekt.
Tu też. Oczywiście ekspres. I sobie ściągamy. Przecieramy oczywiście tylko w tych narożnikach pozostałości wody. Bierzemy naszą rękawicę różową, zwłaszcza od zewnętrznej strony. Robimy tą powierzchnię antystatyczną. Przecieramy wszystkie jakieś kłaczki ewentualnie. I tak naprawdę można sobie zobaczyć, okno jest idealnie czyste. Szybko, łatwo, bez żadnych detergentów. Tak naprawdę sama woda i nic więcej. Jeżeli chodzi o mycie okien dalej, ta sama część rękawicy, możemy sobie właśnie umyć ramy, cokolwiek byśmy tutaj nie mieli. W żaden sposób to nam nie oddaje na dalsze powierzchnie. Wszystko zostaje nam na rękawicy. Z tego względu, że czyściki są zbudowane na to podobieństwo włosa ludzkiego, że przyjmują nam brud, a nie oddają na dalsze powierzchnie. Przez co myjemy sobie właśnie ramy, parapety, jak oczywiście są, czy też te wszystkie wnęki tutaj, czy jak są przy oknach, cokolwiek byśmy tutaj nie mieli, wszystko nam rękawica wyczyści i zostaje nam oczywiście na rękawicy. Tak samo przecieramy sobie tu, czy tutaj też ramę. Tak samo jak są na oknach te wszystkie rowki tutaj też. Rękawica ma długi włos, wchodzi nam we wszystkie zakamarki i wszystko nam stamtąd po prostu wyciąga. Wszystko, co by nie było, zostaje nam na naszej rękawicy. To tyle, jeżeli chodzi o mycie okien. Dziękuję ślicznie, do zobaczenia w kolejnym filmiku.